No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Początek listopada. Mieliśmy już pierwsze przymrozki, chyba trzy czy cztery noce. Spadło nam na minus dwa, minus trzy, bez tragedii, ale to już ten czas, że było, trzeba było wszystko wykopać, typu bananowce, dalie i tak dalej. Robiłem to na szybko, bo przegapiłem pogodę i jak się zorientowałem, że idzie przymrozek tej nocy, to musiałem wieczorem wykopywać po ciemku. Zdarza się. No ale dzisiaj, dzisiaj będę sadził kilka roślin, ale dwie główne, które sadzę, którą pokażę, to jest ta nowa odmiana trawy pampasowej, Tiny Pampa, i troszkę o niej powiem, a poza tym wysadzę sumaka, sumaka, którego no tak się obawiamy, bo zawsze te gdzieś tam się korzenie rozrastają i, i, i ten, ale to jest mniej agresywna odmiana, też miniaturowa, więc bierzemy się za sadzenie, troszkę o nich opowiem. A więc tak, to jest nasza trawa pampasowa, ta miniaturowa. Ja wiem, wiem, miało być już wiele traw miniaturowych, pampasowych, miała być to odmiana Pumila, która ma być miniaturką, a i tak dorasta na metr dwadzieścia. Czy ktoś, jak znajomy, kupił gdzieś tam na necie, że trawa pampasowa miniaturowa, a wyrósł mu normalny pampas na trzy metry i pół małego ogródka zajął. Ale to nie. Ta odmiana nazywa się Tiny Pampa, tu już widzimy, już kwitnie, dorasta tylko do sześćdziesięciu centymetrów. To jest pierwsza taka mała trawa pampasowa, która dorasta poniżej jednego metra. Czyli jeśli chcemy na przykład trawę pampasową uprawiać sobie w donicach, tudzież gdzieś na tarasach, to tą odmianę polecam. Zaczyna już kwitnąć w wieku dwóch czy trzech lat. Widzimy, ta, to maleństwo już kwitnie. Została znaleziona jako mała sadzonka w Holandii chyba w dwa tysiące dwunastym roku. Przez tam kilka, kilka lat było sprawdzone, czy faktycznie to będzie mała sadzonka, czy tam po jakimś czasie tak się rozrośnie. Nie, nie rozrasta się. Zaczęli ją chyba sprzedawać dwa czy trzy lata temu. I z tego co wiem, ta sama firma ma teraz odmianę złotą, która będzie Tiny Pampa Gold. Jeszcze nie jest w sprzedaży, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku się pojawi. Jeśli się pojawi, to też ją kupię, będą się mieć dwie, dwie małe pampasy. Na dużego pampasa miejsca nie mam. Jeśli też chcecie mieć małą trawę, małą trawę pampasową, tą odmianę polecam. Tiny Pampa to jest właśnie ta najmniejsza z traw pampasowych. Bardzo fajna, wdzięczna. Bierzemy się za sadzenie. Tu jeszcze nie poplewiłem, bo wykopywałem już pierwsze wykopki porobione. Strasznie to wygląda, bo te liście no, spadły, padało w ogóle, chwasty rosną. No ale to się, to się naprawi, a tą Tutaj małą pam-, Tiny Pampę będziemy sadzić, myślę, że tu w tym miejscu. To jest e, sosna Jopi. Nie wiem, czy nie za blisko, ale słońce pada z tamtej strony, więc nawet jeśli będzie pod nią, to to będzie, to będzie miejsce słoneczne, a trawy pampasowe niestety sadzimy w miejscach dosyć słonecznych. Dużą trawę pampasową możemy posadzić gdzieś w środku rabaty, będzie ładnie widoczna, bo wiadomo, osiągnie potężne rozmiary. Te maleństwo sadzimy z przodu, tak żeby była widoczna. Nie chcę sadzić gdzieś tam z boku i tak dalej, no bo tego nie będzie widać. Myślę, że w tym miejscu tutaj będzie dobrze widoczna. Mówię, na razie to nie patrzcie, jak to wygląda, bo to ta pora roku listopad to chyba mało ogrodów dobrze, dobrze wygląda, a ja w tym roku nadrabiam zaległości po tym, jak mnie tu długo nie było. Taka moja uwaga, jeśli kupujemy trawę pampasową, tą odmianę Tiny Pampę, kupmy ze sprawdzonego źródła. Bo jeśli zależy nam na maleństwie, lepiej kupić maleństwo, a nie kupić małą sadzonkę dużej rośliny. Korzenie, proszę spójrzcie, jakie fajne, zdrowe. Troszkę je porozbijam i trawa pampasowa idzie tutaj na początek mojej rabaty, bo ja chcę, żeby ta trawa była widoczna, nie gdzieś tam schowana pomiędzy roślinami. No i mały pampasek już wkopany. Mówię, tu obok jest ta sosna, ale zanim ona się rozrośnie, to spokojnie może tu rosnąć, bo tak byłoby tu nieciekawe, wolne miejsce. Poza tym tam czy tam, jak pojawi się ta odmiana złota, the gold, Tiny Pampa, od razu ją kupię i też ją wsadzę. Na razie jeszcze nie są dostępne w sprzedaży, ale wiem, że zostały już wyprodukowane. Ja tu kopię, a tam gdzieś jakieś ptaszki cały czas obok mnie sobie chodzą i czekają, co ja tu wykopuję. E, dobra, pampas już malutki wkopany. Zaraz go jeszcze podleję, bo nawet, że taka, mówię, mokra ziemia, zawsze podlejcie po podlaniu. Pierwszy kwiat, w przyszłym roku będzie ich dużo, dużo więcej. A teraz sumak. To jest ten sumak też miniaturowa odmiana. Tiger Eyes. Bardzo fajnie się wybarwiający. On przyjdzie tutaj. Może pokażę. Tam rosła wcześniej dalia, więc nie mogę go posadzić. Tak to wygląda. Tu jest ten rdest, Red Dragon. Tutaj to nie jest, e, to nie jest rycynowiec. To jest Tetrapanax Rex.
To jest krzew. To jest krzew, który będzie tu u mnie zimował. On przymrozki ścięły mu liście trochę już, jak to widać. Ma potężne, duże liście, takie palmo, takie jak dłonie, coś w tym stylu, coś jak rycynowiec. I ja myślę, że te potężne liście tego tetrapanexa, bo to dorosła krzew na duże rozmiary, w porównaniu z, w porównaniu w obok rosnące tego tutaj sumaka, myślę, że to będzie fajnie razem wyglądało. Tutaj za nim jest wiśnia ozdobna Amonogała, kolumnowa. Tu jest róża, róża, rosa rugosa. A tam mam, jak to się nazywa teraz? Taszkeńska? Czytalpa taszkeńska. To jest czytalpa taszkeńska. To też drzewo. Myślę, że tutaj chcę, żeby w tej części troszkę mi to zarosło, żeby nie było widać tego płotu i żeby troszkę się odsłonić. Tam jest droga od tej drogi. Ma być gęsto, bardzo gęsto, więc będziemy sadzić, żeby było gęsto. Myślę, że tutaj on się może rozrastać śmiało. Powinno być, powinno być ok. On dorasta tylko do dwóch, do dwóch metrów, zwykle ma około metr osiemdziesiąt, czyli idealnie na, na wysokości. A poza tym tam są drzwi, tam jest dom. Będzie idealnie widoczny, jak się zacznie ładnie wybarwiać. Puf, ten czerwono-żółty efekt na tle tego płotu, na tych roślin. Myślę, że będzie fajnie to razem wyglądało, więc sumak, odmiana Red Tiger, idzie tam. Na dno, jak zawsze, daję mikoryzę, czyli ten grzyb, który wchodzi w symbiozę z korzeniami roślin. <laughs> Najlepsze, że dałem. A patrzcie, tutaj już mam, myślę, że te rośliny wszystkie weszły w symbiozę, bo widzimy części nadziemnych grzybów, więc mogę odpuścić, ale co tam, mam tyle tego, że teraz ten ma korzenie mniej rozrośnięte, ale tym się nie martwię, bo ma, to jest silna roślina. Dół idealnie wykopany. Tutaj będzie sobie rósł teraz nasz sumak octowiec, odmiana Tiger Eyes. Myślę, że przy tych wyższych roślinach ma być gęsto i będzie. I kolorowo. Tu muszę podwiązać moją jeżynę rdzawą, bo po sztormie się odsunęło od płotu. Muszę ją dźwignąć tam. A przy okazji znalazłem roślinę, którą zapomniałem wsadzić. Bergenia sercolistna, to odmiana Jumbo. Jeszcze malutka. Wsadziłem pomiędzy dwa ciemierniki. Tu jeden, tutaj drugi.
To jest odmiana już kwitnąca, to jest wczesna odmiana, wczesna, czyli u ciemierników wcześna, znaczy koniec października. To się nazywa ta odmiana Early Rose. No, no. Mniszki lekarskie wszędzie. Patrzcie, ile ma kwiatów, tam jeszcze się wychodzą, tutaj też. Ten już powoli jeden przekwita, ale następne cały czas się otwierają. Spójrzcie, ten różowy, piękny kolor. I z tym żółtym ładnie się to komponuje. Fajnie wygląda od domu. Kiedy się bałagan, mówię, bo sprzątam. Kiedy się spojrzy, widać te kwiaty, ale tak mi się właśnie teraz skojarzyło, bo chciałem tą bergenię w inne miejsce posadzić, ale tylko spójrzcie. Kolor tego ciemiernika, kolor liści tej bergenii. Myślę, że to razem będzie się fajnie uzupełniało. Poza tym ona, mówię, ma dużo fajne, fajne liście, więc w tym miejscu też może dobrze, dobrze wyglądać. I to już na tyle. Mimo listopada cały czas coś możemy w tym ogrodzie robić. Możemy, musimy, no bo tak to wygląda, że nie mam wyjścia, muszę robić. Ale nie tylko sprzątać. Na szczęście można cały czas coś sadzić, a to zawsze jest frajda. Więc e, wszystko, co sadzę, to już jest pod kątem przyszłego roku. O tej porze roku to już na ten sezon nic. W przyszłym roku będzie to lepiej wyglądało. No i, i co? I, a wy coś robicie? Jeśli ktoś coś jeszcze też sadzi, poza cebulami różnymi, bo to też cały czas wiadomo, trzeba sadzić teraz, to jest ten, ten sezon, ale jeśli jakieś rośliny wsadzacie, kupujecie czy zamawiacie, dajcie mi znać. Jeśli macie jakieś pomysły, co tu mogę sobie jeszcze wrzucić, też śmiało piszcie. A teraz już nie przedłużam. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa pa.